Mordy, to ja Wojtek Akcja dwa i dzisiaj nowy odcinek na kanale Wojtek Akcja dwa. No kto by się spodziewał? Nowy odcinek na kanale Wojtek Akcja dwa? Wow! Nie miałem pojęcia, że będzie nowy odcinek. Ale serio, no, jest dzisiaj nowy odcinek. Dzisiaj pokażę wam, że nowy gracz na moim serwerze e, Box P V P Wojtek. Jeszcze wam nie zdradzam I P, jeszcze wam nie zdradzam I P. E, mo- może zrobić naprawdę bardzo dużo. Więc już nie przedłużając, łapka w górę i subskrypcja. A teraz już naprawdę nie przedłużając, lecimy do odcinka. No widzowie, mamy tutaj takiego testa i tego testa ja za chwilę się w tego testa zamienię. Jestem już testem. Ściągam oczywiście moją zbrojkę. Teraz robię tak. Robię komendę clear test. No i dobrze, i oficjalnie możemy zacząć grę. Mam pierwszy level, co prawda, ale patrzcie. Oj, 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 oj. To będzie wycenzurowane. No dobra. Y, jestem graczem, zwykłym graczem. Nie mam do niczego permisji, mo- nie mogę odbierać żadnych innych kitów. Odbieramy sobie dwa kity, jak widzicie. Ja tu sobie będę stał z G V I P-em ładnie, ja mam zwykłego gracza. No i dobra, zakładamy sobie naszą zbrojkę i lecimy na strefę kopania. Tak a propos, żebyście mi nie wierzyli, mogę tu wziąć. You are not permission this area. Ale tam szorują. Dobra, strefa kopania robię. Najbardziej się na początku y, opłaca kopać emeraldy i to pewnie jak to ja powiedziałem, to jak otworzę już ten serwer oficjalnie, to będzie wszyscy do, wszyscy do emeraldów goście kilofami y, y, poziom i tak dalej, no. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no, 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 nie, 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 już. Jak widzicie, tutaj mamy wszystko zablokowane, jest cały czas dzień, jak widzicie, już dokończyłem ten serwer, ale jeszcze go nie odpalam, żeby was trochę wkurzyć. Nie żartuję, nie chcę wkurzać, ale serio, jeszcze, jeszcze go nie odpalam. Okej, myślę, że tyle mi starczy. Wpisuję komendę ukośnik spawn. Dobra, to za chwilę. Teraz biorę tu, to wszystko na bloki. Został mi jego jeden szmaragd, którego wywalamy.
Wymienię to na to, to na to, to na to. Jak widzicie, w szybki, bardzo szybki sposób zdobyliśmy bardzo, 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 bardzo dużo monet. Teraz nie. Teraz polecimy sobie z upgrade'em secika. Hop. Tyle elytr, ja się pytam, po co mi, po co mi tyle elytr? Chyba trzeba je wywalić. Albo wiecie co, włożę sobie do Ender Chesta na tak zwaną czarną godzinę. Dzień dobry, czarna godzina jestem. Eee, cześć. I tak mi jeszcze za to słono zapłacisz. W łeb. Puchnąć traci. Mogę. Bam, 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 jak to przyjemnie brzmi. Bam, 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 bam. Bam, bam, sam, bam, bam, dram, bram, fram, fram, sium, sium, him, pim, bim, bim, gi. Gej, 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 gej. Nie jestem gej. Kantor, bum, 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 bum. Dobra, to myślę, że polecimy sobie najpierw. Bo w ogóle, żeby ulepszyć kilof, musicie go zreperować. A polecimy sobie najpierw z tym, potem z tym i teraz z tym. Zobaczymy, czy mi starczy. No nie starczy. Musimy jeszcze ciut dokopać. Tak ciut. O, widzicie, to dość szybko znika. Dobra. Pamiętacie, im wyższy poziom kilofa, tym y, więcej zdobywamy, więc to nie jest tak, że zatrzymacie się na kilofie krowa, bo on kopie na hita, już więcej nie będziecie zdobywać, nie będziecie więcej y, coraz tego. Tu jest szczęście siedemnaście, a tam było piętnaście, więc no, jeśli dobrze pamiętam oczywiście. Teraz wam dam screena wtedy, jak miałem kilof. Mm. Dobra, założę tą zbrojkę, żeby mi nie zajmowała niepotrzebnie miejsca. A to jest... Po co ja to kupię?
A w ogóle, yy, już niedługo będą święta. Słuchajcie, jutro nagram ostatni odcinek przed świętami. Yy, na święta, jeszcze może dwudziestego piątego grudnia nagram yy, odcinek, ale naprawdę życzę wam wszystkich wesołych świąt. Yy, jeszcze będę wam życzył yy, Sylwestra. A i pamiętacie, w ostatni Sylwester yy, byliśmy na Wojtkowicach w ogóle. I tak mi widać, jak mówiłem, znaczy nie miło w sumie, wtedy był haker. O matko, na Wojtkowicach był haker, to był wtedy taki chaos. Ale na szczęście ten chaos już minął. Nie mamy hakera na Wojtkowicach. Wojtkowic, z Wojtkowic nie nagrywamy, no bo, no bo niestety serwer się usunął, tak? Nie można za długo przytrzymywać serwera. No, na tym hostingu, na jakim on był, a on był na Aternosie. W którymś odcinku to zresztą widzieliście. Trochę wstyd, ale Wojtkowice to były czasy. To były piękne czasy, gdy był haker. Haker nie był dobrym człowiekiem. Haker był zły! Haker, jestem zły! Haker, jestem zły! A teraz y, nasz kochany montaż, pan Wojtek, akcja dwa, wstawi nam zdjęcie hakera, póki ja sobie tu idę na spawna. Jestem na spawnie, panie montażysto, e, proszę już bez, proszę już usunąć to. Dziękuję. Czemu ja to mogę kopać normalnie? Okej. Sorry, bo to się laguje, bo nagrywam jednocześnie i robię jeszcze milion innych rzeczy. Pierdzilion inny, innych rzeczy. Wiecie, jaka jest naj, największa liczba, e, jaka jest nazw- nazwana w języku polskim? Tak, wiem, czytałem o tym, bo się tym interesuję. I liczba ta się nazywa e, dezylion. Więc robię, je, więc robię dezylion innych rzeczy oprócz grania na tym i pokazywania wam, jak gram. Matko, jak ja lubię wspominać Wojtkowice. Pamiętacie, tak fajnie było. Survival z Kacprem, z Franiem, z Julkiem. W ogóle od dawna nie mam kontaktu z Julkiem, jeśli chcecie wiedzieć. A raczej nie chcecie, bo to dosyć smutne. Ale wszystkim życzę wesołych, szczęśliwego nowego roku, bo w ogóle ostatnio wspominałem sylwestrowy haker. No nie, nie chcielibyśmy być. Teraz właśnie wstawię e, za momencik, moment z tego filmu. E, jeśli mi się uda oczywiście to zrobić. E, gdy, gdy mówiłem haker, to nie byłoby za fajnie. Jeśli o, o ile znajdę. I pomyliłem się teraz. Jeśli oczywiście go wstawię. Jeśli go znajdę.
Para, para, para. Repair, spawn, ale tak mi, ale tak się czuję świetnie, jak wspominam o Wojtkowicach. Co? Chcesz wrócić do Wojtkowica? Zamknij się, Wojtek. Sam się zamknij, głupko! Wyłaź stąd! Wyłaź stąd! Zabij mnie, Doniu. Durniu! Wynocha! Ja ci mogę dać... Nie mogę ci dać. W ogóle bal... Balans. Mam na razie zero kasy. No niestety. No dobra, wymieniamy wszyściuteńko na bloczki szmaragdów. Okej, zero kasy. No niestety. No dobra, wymieniamy wszyściuteńko na bloczki szmaragdów. Okej. Mamy strasznie dużo. Pewnie jeden odłamek. I wszystko robiłem sam, bez pomocy nikogo. Więc chyba należy mi się kciuk w górę i łapeczka. Znaczy łapka w górę i subskrypcja z dzwoneczkiem. Na najgorszym kanale na świecie, czyli kanale Wojtek Akcja dwa, który wkurza nie tylko mnie. Znaczy, znaczy nie, nie tylko was. Ręka mnie boli. Sensor w mojej myszce jest za wolny, a nie chce mi się go zmieniać, bo będzie za szybki. Dobra, więc robimy tutaj upgrade kilofa do, do najlepszego poziomu, na jaki mnie na razie stać. pięćdziesiąt dwa. Dobra, zdejmuję zbrojkę. Na, na początek ulepszę to i to. Mm, czternaście. Dobra. Ulepszymy to i to. Na resztę nas niestety nie stać. Tak, idziemy znowu na strefę kopania. Tak, moja ulubiona Stefania. I słuchajcie, bardzo, bardzo bym chciał, naprawdę, bardzo bym chciał, żeby zwróciły Wojtkowice. Oczywiście bez hakera już. Tak? Bo haker to niestety nie udało nam się go pokonać. Mieliśmy takie wielkie plany na pokonanie go. Już stworzyliśmy potkę na to, żeby haker dostawał obrażenia.
I kurde się nie udało. Niestety. Cóż. Szkoda. Wielka szkoda. Mogliśmy naprawdę pokonać hakera, mielibyśmy go już raz na, raz na zawsze z głowy. No nie udało się. Trudno, po prostu trudno. Czemu ja to wszystko rozkopuję? Ej, ej, ty gnojku! Zamknij się.
Się zamknij.
A nie, nie tutaj. Na początek idziemy do... Gnojku! Zamknij się!
Sam się zamknij!
N P C cię jeden. Największym N P C-tem ty jesteś ty. Bum, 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 bum. Paja, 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 paja. Do, do, di, do, di, do, di, do, di, do, di, do, do, di, da, di, da, da, di, da, di, da, di, da, di, da. dwadzieścia siedem. Powinno starczy na cały set wiedźmy. Ach, witaj zbawco, z dawna żądany. Cztery tysiące lat windziony. Na ciebie króle prorocy. Cie... Nie, to, to zła, zła zwrotka. Zwrotka. E... Namy na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Ach, wit... Nie. I my czekamy na ciebie, Pana. <coughs> Zna- zacząć nauczyć się śpiewać. Patrzcie, jak to szybko kopię. Mam dopiero kilo, pójdę do szkieleta ósemkę. Patrzcie, coraz wyższy, coraz wyższy poziom kilofa, tym szybciej mój ekwipunek się zapełnia.
Spawn. Jeśli nie chcecie, żebym śpiewał kolęd już na filmach, to napiszcie w komentarzach to, co się wyświetli wam na ekranie. A jeśli chcecie, żebym śpiewał kolendy dalej, to kliknijcie, co się teraz wyświetli. W sumie nawet nie wiem, w montażu o tym pomyślę. Nie warto o tym myśleć. Mamy tego sporo. Wywalam. trzydzieści osiem. Ah. Możemy tylko jedną część, więc wracam do kopania. Be- najprawdopodobniej y, zrobię tutaj cięcie i wytnę wam to kopanie całe, więc widzimy się za chwilę. Znaczy to nie będzie jakaś wielka chwila. Znaczy dla mnie to nie będzie chwila, tylko będzie długi czas kopania. Ale mam nadzieję, że dla was to będzie po prostu styknięcie palca i już. Dobra, dla mnie to nie była chwila, dla was to była chwila. Dosłownie jak styknięcie palca. Mam sporo tego, ale kurde. Ej, idealnie wszystkie sloty. A teraz wspominamy sobie Wojtkowice. Tak, tak, nie dam wam z nimi spokoju, aj nie, aj nie, nie dam wam z nimi spokoju. Mamy tutaj stak i cztery serca oceanu. Drugiego poziomu. Czemu to nadal nie zniknęło? Dobra. A więc jest do was pytanie, widzowie. Czy wydajemy... Czy... Czy... Aha. Czy wydajemy dosłownie wszystko na kilof? Konia? W ten sposób? Czy na zbroję widerowego szkieleta? Jeśli chcecie, yy, żebym wybrał zbroję widerowego szkieleta, zostawiacie lajka. A jeśli właśnie zostawiacie lajka, właśnie takiego. Jeśli chcecie, żebym... Yy, nie, nie wiem. Pa, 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 poczekajcie momencik.
I dobrze, w takim razie zostawcie łapkę w górę. Nie łapkę w dół. Łapkę w górę, please. Please. Dobra, już nie przedłużając, ale jeszcze trochę przedłużam. Nie mam pojęcia, co wybraliście, ale było mi jedna subskrypcja więcej. Robię kilo w konie. I zostały nam szesnaście, więc w sumie starczy na napierśnik wiedźmy. Trzeba iść też czasem na kompromis, widzowie. Zostało nam jedno serce oceanu. Piękne serce oceanu. Zamknij. Jeszcze są jakieś szmaragdy. Emeraldy dla mnie. A wcześniej z generatora nie było nawet e, przy kilo konia, znaczy e, e, krowy, nie było nawet pół, e, nawet pół e, tego ekwipunku było z jednego generatora. A patrzcie, jakie teraz, prawie cały ekwipunek. Więc myślę, że to najwyższa pora, by napisać komendę spawn. A nie. I teraz piszę komendę replay. Cztery szmaragdy. Złoto. Ej, ale ja mówię serio, zostawcie te, tego lajka. Bardzo, bardzo, bardzo proszę! Albo nie, subskrypcję. Na pięćdziesiąt subskrypcji to będzie dla mnie już hit. Naprawdę, pięćdziesiąt subskrypcji to będzie... To zrobię dla was... E, co dla was miałem zrobić? A, zrobię dla was nowego teksturpaka na Bedwars, ale nie takiego zwykłego jak na, tylko takiego super, takiego ekstra. Wszystko w nim będzie zmienione. Dobra, ostatnia część, jaką robię, to jest część Witherowego szkieleta. No i słuchajcie. Jak widzicie, nie jest źle. Gracz w jakieś pół godziny może naprawdę, może naprawdę bardzo fajnie się wystakować tutaj. Jak zawsze na koniec proszę was łapkę w górę i subskrypcję. No i co? Zróbmy podsumowanie. Co dzisiaj zdobyliśmy? Dzisiaj zdobyliśmy tak. Dzisiaj zdobyli...
Nagrywajka mi się coś zacięła. Da, dzisiaj zdobyliśmy cały set wiedźmy, no oprócz tutaj wideowego szkieleta, miecz konia, znaczy kilof konia, z, z szczęściem masz dwadzieścia siedem, yy, miecz wiedźmy, yy, elytrę wiedźmy i tyle. I bardzo, bardzo jakbym chciał, mógłbym mieć na spokojnie yy, cały set wideowego szkieleta, ale chciałem mieć kilof konia. No. Yy, a tak a propos, yy, zombie to wcale nie jest takie słabe, takie, taki słaby, bo chyba tu, nawet nie w tej skrzyni. W tej skrzyni można wylosować rzeczy z zombiaka, no a tutaj no już wiadomo, że takie ciutkie lepsze rzeczy, no takie pszczoły, lamy. Wiecie, planuję zrobić oprócz magicznej jeszcze tutaj jedną skrzynkę, tylko cholera wie jaką. A więc dzięki jeszcze serdeczne za oglądanie, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek yy, i widzimy się w kolejnym filmie.